We wtorek zapraszaliśmy na walentynkowy koncert w Urban Labie, ale to nie koniec atrakcji, jakie przygotowano w tym miejscu na luty. O najbliższych wydarzeniach opowiedziała nam Elżbieta Franiczek.
Urban Lab to miejsce na mapie Raciborza, które naprawdę żyje, a coś ciekawego znajdzie tu każdy mieszkaniec miasta. czternastego lutego także można się tu wybrać. O siedemnastej rozpocznie się koncert walentynkowy.
Natomiast wcześniej o godzinie trzynastej, jak w każdą środkową sobotę miesiąca, zapraszamy wszystkich chętnych na spotkanie dziewiarskie. Można przyjść i za pomocą szydełka albo na drutach piękne rzeczy wyczarować z włóczki pod okiem Kamoni Art. To jest sklep w Raciborzu i tam pani Monika właśnie dogląda naszych pań dziergających. Spotkania dziewiarskie są otwarte, każdy może przyjść, nigdzie się nie trzeba zapisywać, zapraszamy na dużą salę, wchodzimy i działamy. A jeżeli ktoś nie ma swojego zestawu takiego startowego, to u nas jest również taki zestaw dostępny, więc po prostu trzeba przyjść.
Ale to nie wszystko, co pracownicy Urban Labu przygotowali dla Raciborzan na ten miesiąc.
Luty w Urban Labie jest dosyć bogaty, tak jak poprzednie miesiące, i tutaj zapraszamy dziewiętnastego lutego w, w ramach cyklu Kobieta w Harmonii kolejne spotkanie i tutaj bardzo prosimy panów o uważność, ponieważ oprócz takich spotkań dedykowanych paniom, już niebawem pojawią się spotkania dedykowane mężczyznom, męskie kręgi, ale tutaj szczegółów jeszcze nie ujawniam, natomiast być może już w lutym pierwsze spotkanie się odbędzie. Kolejno dwudziestego piątego lutego ziołowe opowieści Ajurweda, a troszeczkę wcześniej kolejne wydarzenie w ramach cyklu Laboratorium Seniora. Tym razem pan Roman Kiełpikowski opowie o lotnictwie i o tym, jak pasja do lotnictwa pomaga mu przetrwać na emeryturze. I na koniec miesiąca jeszcze serdecznie zapraszamy dwudziestego ósmego lutego o godzinie dziewiątej warsztaty Las w Słoiku i tutaj już obowiązują zapisy, żeby po prostu przygotować odpowiednią liczbę stanowisk.
Szczegółowe informacje i dane kontaktowe znajdą Państwo na stronie internetowej Urzędu Miasta oraz w mediach społecznościowych jednostki.